Siemanko, z tej strony użytkownik Play Games. Rozpoczynamy następne misje poboczne. Widzimy tutaj plac zabaw P C J. Tak, chodzi o to, że yy, żeby zaliczyć po prostu wszystkie punkty kontrolne, ale tutaj najlepiej zaliczać je yy, według kolejności chronologicznej, czyli tak jak nam rzuca gra. Bo jeżeli po, potem, potem się wracać po te punkty, to naprawdę trudno, żebyśmy zdążyli. Mamy dwie minuty na zaliczenie dwudziestu czterech punktów. I w tym odcinku pokażę właśnie ten odcinek, yy, właśnie pokażę te misje dodatkowe o nazwie te Plac Zabaw P C J, to właśnie co teraz leci, potem próba w błocie, próba w błocie dwa, bo trzeba tam zaliczyć próbę w błocie i crossem, i jakimś, nie wiem jakie to już auto było. No i sz-, salon, szalony slalom. To wszystko pokażę właśnie w tym odcinku, ale jak na razie mamy plac zabaw P C J. Yy, też powiem, że to nie jest moje pierwsze podejście do tej misji, bo zawsze to tam nie sprawiało mi problemu, ale zaraz właśnie pokażę, co mi sprawiało problem i kurczę, denerwowałem się na tym jak nie wiem, ale w końcu się udało.
You are so dead meat.
Tak, została niecała minuta. Właśnie, rozpędzamy się. Ja zawsze przeskakiwałem tak ten dom, co trzeba było się na nim zos-, zatrzymać. Zawsze przeskoczyłem i nie umiałem tego zrobić, ale właśnie to trzeba na środek mniej więcej schodów i zatrzymać się. O tak. No i mamy zaliczone. O. No i misja zaliczona. No i właśnie tutaj mamy drugą, to jest ta próba w błocie. Dobra, ale ja się z wami będę powoli żegnał. Wszystko tutaj będzie napisane, wszystko objaśnione. Grajcie tak jak ja, a przejdziecie. Dobra, dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny odcinek. Na razie.